Arkadiuszowi D. został postawiony zarzut zabójstwa. Podejrzany przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu. Złożył wyjaśnienia, wskazując motyw. Wyjaśnił, że zaatakował pokrzywdzonego nożem, ponieważ był przekonany, że ten kradnie rower należący do jego ojca. Mając na uwadze fakt, że śledztwo jest w początkowej fazie, dla dobra postępowania nie udzielamy żadnych szczegółowych informacji, bo te muszą ulec weryfikacji i wyjaśnieniu. Mogę jeszcze powiedzieć, że w dniu dzisiejszym niezwłocznie zostanie podjęta decyzja o skierowaniu do sądu w Brodnicy wniosku o zastosowanie aresztu tymczasowego wobec podejrzanego.
Coś więcej, kim jest ten mężczyzna, wiek, skąd pochodzi?
Podejrzany ma 32 lata, pochodzi z Brodnicy i ze wstępnych ustaleń wynika, iż nie znał się on z pokrzywdzonym.